Cześć, moja redukcja dobiegła końca. Chciałem nagrać już podsumowanie, ale tak naprawdę wiszę Wam jeszcze jeden materiał. W tym odcinku zatem ostatni etap mojej redukcji. Czy był taki różowy, czy był taki przyjemny jak poprzednie? Zobaczycie sami. Zapraszam do dalszej części materiału. Jak pamiętacie, moja redukcja przebiegała dość przyjemnie. Ja chwaliłem się, że czuję się całkiem dobrze, że jestem w miarę najedzony, że jestem w miarę szczęśliwy, jeśli chodzi o to, co jem, ile jem. Do tego w pewnym momencie, kiedy odeszły mi treningi siłowe ze względu na kontuzję, no to byłem jeszcze mniej zmęczony, więc ta redukcja postępowała dosyć łatwo i te efekty przychodziły z nie tak dużą trudnością jak w przypadku wielu moich poprzednich redukcji. Miało to związek m.in. z tym, że miałem dość dobrze nakręcony metabolizm, ponieważ przed okresem redukcyjnym jadłem całkiem sporo i poprzednia redukcja była, no powiedzmy, że dobry rok wcześniej. W związku z tym podszedłem do redukcji z nakręconym metabolizmem i on na jakiś czas mi starczył. I teraz właśnie na jak długo mi starczył? Można powiedzieć, że w momencie, kiedy wszedłem w piąty miesiąc redukcji, w momencie, kiedy zacząłem schodzić z poziomem tkanki tłuszczowej poniżej tego zdrowego, tego bardziej naturalnego dla mojego organizmu, no to rzeczywiście w tym momencie zacząłem się wyraźnie gorzej czuć. Nie czułem się jakoś bardzo źle, ale jednak odczuwałem zmęczenie. Jednak zacząłem odczuwać też większy apetyt, większy głód. Gdzieś musiałem zacząć zmagać się z tą redukcją. I tak naprawdę w tym momencie powinienem już przerwać tą redukcję, przynajmniej odpocząć sobie miesiąc, dwa, może dłużej i dopiero wznowić, żeby, że tak powiem, dopalić tą resztkę tłuszczu. Ale nie chciałem odpuszczać, chciałem dokończyć to, co zacząłem, chciałem zrealizować swój cel, więc po prostu liczyłem się z tym, że będzie teraz trochę trudniej, ale dokończę tą redukcję, bo tak naprawdę niewiele mi wtedy już do zrzucenia zostało w stosunku do celu, który sobie obrałem. Temat tego, jak długo powinna trwać redukcja i na ile nam, można powiedzieć, wystarczy tego dobrego tempa metabolizmu, ja omówiłem to szczegółowo w swojej książce 2XME 3.0, do której zakupu zachęcam. Link pozostawiam w opisie. Natomiast przechodząc tutaj szczegółów do tego, jak to w moim przypadku wyglądało, to u osób, które startują z poziomem tkanki tłuszczowej powiedzmy w miarę zdrowym albo z niewielką nadwagą, No to czas przebywania na deficycie powinien wynosić nie dłużej niż 4, może 4,5 miesiąca. I rzeczywiście w moim przypadku w momencie wejścia w ten piąty miesiąc, no odczuwałem, że już organizm sobie tam średnio radzi z tym wszystkim i jest to dla niego dość duże obciążenie. Tak naprawdę takim zdrowym podejściem do redukcji jest to, aby mieć w głowie, że nasz rok nie powinien składać się w większości z miesięcy deficytowych, a w większości z miesięcy, w których jemy w zgodzie ze swoim zapotrzebowaniem lub nieco więcej. Te okresy deficytu, okresy redukcyjne nie powinny stanowić więcej niż pół roku, a w przypadku osób właśnie z tym niższym poziomem tkanki tłuszczowej nawet nieco mniej, a w przypadku osób grubszych, bardziej otyłych ten okres może być nieco dłuższy. Na dodatek tak się złożyło, że w tym ostatnim etapie, kiedy zrobiło się trochę ciężko, to był styczeń, przyszły niesamowite mrozy. Ja tak naprawdę w tym okresie powinienem zwiększyć ilość spacerów, no ale te mrozy po minus 18, minus 20 w ogóle mnie do tego nie zachęcały, wręcz przeciwnie, bardzo mocno mnie zniechęcały do spacerowania. No i musiałem sobie jakoś z tym poradzić. Stwierdziłem, że nie będę aż tyle tych spacerów ładował, choć powinienem, i muszę coś przyciąć z diety. Jeśli chodzi o schemat żywieniowy, jaki wtedy stosowałem, to przeszedłem na schemat Pro 3, natomiast to był schemat z delikatną modyfikacją, właśnie ze względu na to, że tych spacerów aż tyle nie było i musiałem jeden z posiłków usunąć. To był ten jeden z tych posiłków środkowych, tych mniejszych. Oczywiście nie usunąłem deserów, nadal kolacja obfita, słodka plus solidny deser. To było to, co tak naprawdę trzymało mnie na tej redukcji, co sprawiało, że byłem w stanie spokojnie wytrwać nawet ten ostatni etap, który rzeczywiście był nieco trudniejszy niż poprzednie. Tak więc wbrew pozorom to słodycze, to słodkie jedzenie, to smaczne, obfite jedzenie sprawiło, że wytrwałem do samego końca na tej redukcji i osiągnąłem swój cel. Jak wyglądam po zredukowaniu tkanki tłuszczowej do poziomu no poniżej, już lekko poniżej tego zdrowego, to już zobaczycie w następnym materiale, do którego serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, cześć.